Chyba trafiłem w miejsce. Moi drodzy, gdzie ta willa była? Kolejny Rzymuś. O, to już nie jest Konstantyn. To już coś innego. Sygnał petarda. A z takiego powodu, że jest tutaj wbity na wierzchu. Jak myślicie, czy to jest Rzymek? Witajcie serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś jeden chyba z ulubionych waszych tematów na kanale, poszukiwania rzymskich artefaktów. Także znajduję się w miejscu, gdzie była rzymska willa, czyli powinno być w porządku. Zobaczymy oczywiście, jak będzie. Oprócz rzymskich monet chciałbym znaleźć dzisiaj może jakąś rzymską fibulę, jakiś fajny rzymski artefakt. Ale czy to się uda, to nie wiem, zobaczymy. Standardowo dla tych, co jeszcze nie byli tutaj na kanale, poszukiwania X P D ósmym dwójeczką. Cóż, zapraszam Was do oglądania, nie przedłużam tego wstępu. Mam nadzieję, że będzie się dzisiaj dobrze szukało i Wam dobrze też oglądało, także lecimy. No moi drodzy, chyba pierwszy dzisiaj ładny sygnał, który mogę Wam pokazać. Jest Rzymek, jest Konstantyn. Aha, ale piękny będzie. Tak. Zobaczcie sobie, Rzymeczek. Ale się cieszę. Dawno Rzymków nie kopałem. Tutaj sobie stoi tak postać. Przetrę lekko wodą i się włączam. O, mega zbliżenie, żeby wam wyostrzyło, przetarty wodą. No piękny. Tutaj cesarza za bardzo nie widać, ale jest piękny Rzymek. A na co dzisiaj się czaję? Na jakąś ładną fibulę, to mi się marzy. Mam nadzieję, że taka wyjdzie. Kolejny sygnał. W telefonie, zachowuj się, wyłącz. No, kawałek ołowiu. W sumie sygnałów już miałem pierdyli, ale później wam pokażę. No, jakieś tam guziki, podstawowe pierdółki. Ale próbujemy skupić się na czymś lepszym, żeby nie było nudy. No to się rozpędzamy, jest kolejny. Nie wiem, czy jeszcze czytelny. Masz wodę tutaj przy sobie?
No, nagrywa właśnie. Szymon dzisiaj Artur.
Borka znacie już.
Dobry, witamy.
Nie będę wam przedstawiał, ale mamy.
Szymon właśnie nagrywa, także nie przeszkadzamy mu.
E, wiesz co? Masz wodę pod ręką?
Oczywiście.
Spsikasz mi ładnie, to zobaczymy, czy jest jakiś...
A spsikam się. Proszę bardzo.
No taki średni stan, ten wcześniejszy.
No ładnie to. Nie no, widać, że będzie.
Będzie ładniejszy, ale... Nie no, coś tutaj się klaruje.
Jeszcze nie wiem co, ale chyba coś przy sztandarze tak zwanym. Zaraz tutaj o spodnie szybkie wycieranie. Kogo my tu mamy? Wyda.
Szymon się zna na tych Rzymkach trochę.
Aha, to jest Urbs, patrz, no. Czyli Konstantyn trzeci.
Ja też mam Konstantina.
No chyba też wcześniejszy też jest. Tutaj no nie mogę wyostrzyć wam. Ten telefon to jest tragedia ostatnio, ale no piękny Rzymek w każdym bądź razie. Chyba trafiłem w miejsce. Moi drodzy, gdzie ta willa była? Kolejny Rzymuś. O, to już nie jest Konstantyn. To już coś innego. Ale jaka piękna facjata, wow. Ale ten to jest sztos. Kolejny sztos normalnie. To jest sztos. Tego nawet czyścić nie trzeba.
Mustafił, nie? Szymon Mustafił, Mustafił.
Ja. Ale piękny. Ja wiem, kto to jest, ale teraz wam nie powiem z głowy. Ale. Bo ten jest taki.
Szymon, widziałeś, co znaczy mustafienie? Pozdrawiamy Sławka.
Mustafienie. Po pozdrawiamy, pozdrawiamy. Zobacz to. No tego to nawet nie trzeba czyścić, nie?
Wow. Oh my gosh. Ho, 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 ho.
<laughs> Ale petarda. Dobra, lecimy dalej, bo widzę, że trafiliśmy w dobre miejsce. Ja wam zaraz coś pokażę, co Tomek wytargał. Taka fibula moje marzenie, ale... A, no właśnie, to macie na jednym ujęciu. No zobaczcie.
No mega.
Piękna, kompletna wręcz. No tu będzie dzisiaj rzymskie, rzymski komplet chyba dla każdego, nie? Mam nadzieję.
Ja też ci życzę takiej fibuły.
Gratulacje, gratulacje. Tomasza znacie, nie muszę wam polecać, ale...
Dzięki bardzo.
A tutaj masz Team of the World. To Team of the World też polecimy. Na co się ewidentnie się czai. Tylko na co? Zobaczcie. Poluje czy nie, jak myślicie? Ciężko mi za nim nadążyć, ale... No ciekawe. Odleciał. Pozwoliłem sobie już wyczyścić. Chyba guzik. Napisem London, Albary dwanaście czy coś takiego. Tak, musiał być to guzik. Cieniutki. Myślałem, że coś ciekawszego. Na początku w ogóle myślałem, że to kompletny śmieć, dopiero jak wyczyściłem. O, taka znajdka pomiędzy Rzymkami. Kolejny guzik. Cała masa już dzisiaj. Zaraz wyciągnę wam i tak wszystko pokażę zbiorowo. Pełno balotów właśnie na polu, także pokażę wam w międzyczasie, co udało się znaleźć. No tona guzików. Jakieś stare zapięcie od książki. Chyba razy dwa nawet mam w torbie, ale jest tyle śmieci, że nie chce mi się tego wszystkiego sortować jeszcze.
Później na podsumowaniu tutaj jakieś stare pióro, no stare, nie stare. Kawałek pióra w każdym bądź razie. Ołowiksy. Jak jest ołów, to wiadomo, może być szansa na fajne rzeczy, które już oczywiście wyszły, ale ja liczę jeszcze na coś ciekawszego, także to wam pokażę. I tu mam fajną znajdkę też w ferworze warki nie nagrałem, ale to jest fajny guziczek, zaraz wam o nim opowiem trochę. No więc tak, resztę słowami. Tutaj mam guzik walijskiego pułku, datowany mniej więcej, bo już zdążyłem sobie troszkę sprawdzić na necie. Tu widzicie takiego smoka. Zdążyłem sobie mniej więcej sprawdzić właśnie na necie. Datowany gdzieś tam na koniec dziewiętnastego wieku, początek dwudziestego. Także piękny guziczek. Jednego chyba z najstarszych pułków właśnie wojska Zjednoczonego Królestwa. Także no ekstra znajdka. Taka przypadkowa. Ja nie jestem wielkim fanem, wiecie, jakiejś militarki, ale jak się trafi coś fajnego, wartego odnotowania, no to oczywiście trzeba to nagrać, odnotować. Także bardzo piękna znajdka, piękny guziczek wojskowy. Prosto z Walii. Skąd on tu się wziął? No nie wiem. No trafił na pewno z jakimiś śmieciami. Także pięknie. Ja jestem zadowolony. Wiecie, trzy Rzymki, taki guziczek, trochę śmieci, dużo śmieci w zasadzie, bo wszystkiego wam nie pokazywałem, ale jest jeszcze tona, e, jakby to powiedzieć, tona jest e, tego rzymskiego <laughs> aluminium. Nie wiem, pełno puszek rozoranych, także no nie jest łatwo. To jest bardzo ciężki dzień. Także wy widzicie tylko skrót takiego, chyba wiecie, tego najlepszego. No to jak zawsze, nie? Na wykopkach. Ale jak wam się podoba, to pamiętajcie, dajcie łapkę w górę, subskrypcję. A ja co? Lecę jeszcze dzisiaj, mam nadzieję, wychodzę w fibulę, jak się uda. Chciałbym oczywiście, to jest moje marzenie, ładną znaleźć. I jakieś sreberko i wtedy już bym mógł jechać do domu, ale czy to się spełni? No pewnie nie, ale zobaczymy oczywiście. Zawsze jest szansa, także lecimy. Albo jakiś zupełny śmieć, albo... A, zupełny śmieć. Myślałem, że Watchwinder na początku. No to jakieś dziwne, nie wiem co to było. Śmieć w każdym bądź razie. Ale taki fajny, kształtny. Można przez niego popatrzeć na świat. Sygnał petarda. A z takiego powodu, że jest tutaj wbity na wierzchu. Jak myślicie, czy to jest Rzymek, czy to jest guzik, czy to jest jakieś dziadostwo? To jest Rzymek. Czyli czwarty dzisiaj.
Aczkolwiek no, najmniej widoczny chyba z tych wszystkich. Przybliżmy. No, największy zajazd, ale pięknie. Kolejna rzymska moneta. Aha, ja już wiem jaka to była. To była taka z takim jakby ulem tutaj. W środku W O T jest napisane. Znaczy się, no jakby było widać. I to jest, moi drodzy, Konstantyn. Kolejny. Zresztą widać jego facjatę jeszcze jako tako. Super. No leżał sobie po prostu. Opalał się wręcz. No, ekstra. Fibula, fibula. To mi się dzisiaj marzy, ale już pewnie nie będę w stanie tego wychodził, wychodzić. Zresztą zobaczymy. Zrobiło się też mega gorąco. Upalnie. A ja mam dzisiaj cztery, max pięć godzin, także zobaczymy jak to będzie. Jeżynki, kolorek już niektóre mają ładne, ciekawe czy słodkie. Nie będę próbował, ale wracam z powrotem na to rzymskie pole, bo byłem na drugim. Na jednym i na drugim w sumie jest to na śmieci, ale spróbuję jeszcze tam chwilę i podsumowanie, moi drodzy, z takimi widoczkami na jeżynki, jeżeli dobrze mówię. Kiedyś zawsze to borówki <laughs> nazywałem, nie wiem dlaczego, ale mi jak coś się ubzdura, tak czasem mam później. Trochę czerwonych, ale już niektóre dojrzałe, także już zaraz jesień. Moi drodzy, pora na podsumowanie. Tam już trochę na filmie harczałem, ale się przeziębiłem. Także jak trochę dyszałem, to wina tego przeziębienia niestety. No wiecie, jak się nos zapycha i tak dalej, to ołowiksy, różne postacie, to na śmieci, zobaczcie. Tyle śmieci trzeba wykopać, żeby znaleźć takie cztery, no może pięć fajnych fantów, no ale dobra, to nieważne. To jakieś dwa zapięcia, masa guzików. Jak zwykle tutaj fajny guzik, o którym wam już opowiadałem, także nie będę się powtarzał. W skrócie, walijski puk. Piękny, no, wojskowy guziczek, także elegancko, cieszy mnie. Wyląduje gdzieś tam chyba w gablotce na pewno. Ze wszystkimi znajdkami. Widzicie jeszcze tutaj smoczka ładnie, o może go teraz nawet lepiej widać niż wcześniej tam na nagraniach. No a co, tutaj mamy Rzymki. Dwa razy mamy, o lepsze zbliżenie wam dam. Dwa razy na pewno mamy Konstantyna. Tutaj. Nawet widać napis Konstantinus pierwszy. No i ten niestety już straszny zajechaniec, ale one już też trochę posły, to już tak ładnie nie wyglądają. No chociaż no, zobaczcie, to jest radocha, nie wiem, taką monetę wykopać, która ma tam już tysiąc siedemset lat, jest z trzeciego, czwartego wieku. Ja się już tak zapominam czasami o właśnie o tym, że to jest taka radocha.
No ale jest. Jak się ich tam trochę nakopie, to już wiecie, jest trochę inaczej, ale tutaj nie rozszyfrowałem pana jeszcze. Ale też widać jeszcze portret, którą stroną ja go wam obrócę. O, tutaj jest portret, widzicie go jeszcze? Facjatę, nie wiem, nie rozszyfrowany jeszcze. Tutaj coś stoi przy sztandarze chyba. No słabe stany już, ale, ale są. Ten był najładniejszy, ale jak już dostał powietrze, jak się wysuszył, to wygląda tak średnio niestety. No ale są Rzymeczki. Tutaj ładny portret jeszcze widać władcy cesarza. Także tyle. Tu jeszcze jakiś chyba kawałek naparstka. Nic więcej ciekawego. Ale no wiecie, mi się podobało. Rzymki zawsze cieszą, jakie by nie były, czy takie, czy inne. No tutaj trzy, dwa to na pewno są ładne, nie? Także do gablotki razem z guzikiem. A my co? Widzimy się, mam nadzieję, na kolejnych poszukiwaniach. W następnym odcinku dla wytrwałych będzie taki mały bonus, bo oddaję złotko już do F L O, także kto będzie wytrwały, to też zobaczy w następnym odcinku. A w tym odcinku to już by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.